Jesteśmy już po pierwszej fazie sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mm, Pokonaliśmy e, trasy odcinków specjalnych e, trzech bardzo trudnych rajdów. E, Wyniki postawiły nas e, w dobrej sytuacji przed e, kolejną, drugą częścią e, sezonu, bardzo e, wymagającą. E, Jesteśmy w Polsce, przygotowujemy się do mm, e, rajdu Grecji, ale z dobrymi nastawieniami, e, ponieważ e, po ostatnim rajdzie Safari e, mieliśmy, zwycięskim rajdzie Safari, mieliśmy trochę czasu, żeby odetchnąć, naładować akumulatory, ale też e, mm, e, ciężko e, pracowaliśmy i myślę, że to e, powinno przynieść e, właściwe rezultaty. E, Będę startował e, nową e, dla mnie konstrukcją, e, wciąż nową. E, Przejechaliśmy tym samochodem zaledwie jeden rajd, e, Skoda Fabia R S. E, Charakteryzuje się mm, e, dużymi nowinkami, bo jest to kompletnie inny samochód, e, więc e, trzeba znaleźć optymalne ustawienia. E, Walczymy z kierowcami, którzy mm, są nie dość, że e, kierowcami fabrycznymi, to jeszcze mają właśnie bardzo duże doświadczenie e, w tym e, samochodzie. Mm, e, Rajd Grecji e, lubię, e, wygrywałem tam, e, natomiast teraz e, będziemy, mam nadzieję, pisać inną historię właśnie w Mistrzostwach Świata. E, Jesteśmy dobrze nastawieni. E, W tej chwili mogę powiedzieć e, tylko albo aż tyle, że nie mogę doczekać się startu i mam nadzieję, że e, kibice nie tylko z Polski również.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o siedemnastej. Do usłyszenia. Karol Ferenc.